Najczęściej myślimy o tym, że grzech to jest jedyne rozwiązanie, żeby dojść do celu. Ale najczęściej jest jeszcze jakieś inne rozwiązanie, które można by, z którego można by było skorzystać. I o tym będzie dzisiejsze opowiadanie.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Święty i złodziejaszkowie jabłek. Był to naprawdę wspaniały nauczyciel, ten święty Frydolin, który założył klasztor na wyspie Reńskiej koło Säckingen. Przybył z Irlandii i nawrócił w Niemczech wielu ludzi na wiarę chrześcijańską. Zakonnicy w Säckingen posiadali przy klasztorze piękny, wspaniały sad. Rosły w nim wręcz pokazowe drzewa owocowe, takie jakich nikt dotąd nie widział na całej długości Renu. Czyż więc trzeba się dziwić, że okoliczni chłopcy kręcili się często w pobliżu klasztornego muru? Sad klasztorny wydawał się im być tym rajem, który pewnego razu ojciec Frydolin tak cudownie im opisywał. Jak Adam i Ewa w raju zostali skuszeni przez węża do zjedzenia zakażonego owocu, tak samo i chłopcy w Säckingen nękani byli przez demona pokusą, stąd też pewnego dnia, gdy myśleli, że nikt ich nie widzi, wdrapali się na mur i następnie zeskoczyli do sadu i szybko wdrapali się na najpiękniejsze drzewo. Owoce były tak smaczne, że nasi mali złodziejaszkowie, mocno zajęci swoją niedobrą robotą, nawet nie zauważyli, jak iż ojciec przełożony podszedł aleją bardzo blisko nich i od dłuższej chwili ich obserwował. Wkrótce jednak brzmiącym głosem huknął tak mocno, że chłopcy a mało nie pospadali z drzewa ze strachu. Owe rabusie i rzezimieszki jedne, złazić mi zaraz, inaczej biada wam! Chłopcy byli przekonani, że ten wysoki, potężny zakonnik jest zdolny pozdejmować ich z drzewa natychmiast, więc pozłazili i zawstydzeni ustawili się przed nim. Chwycił ich mocno za kołnierz i potrząsnął energicznie, jakby chodziło o jakieś, o jakieś małe jabłonki. Nie macie wstydu, złodziejaszkowie? Zagrzmiał święty. Czyż nie uczyłem was siódmego przykazania, co? O czym ono mówi?
Nie kradnij, odpowiedzieli zmieszani chłopcy. A więc znacie je doskonale, a mimo to nie boicie się zabierać cudzej własności? Czy sądzicie, że Pan Bóg nie widzi? Ale, ale są tak bardzo, bardzo ładne owoce tutaj, westchnął jeden z chłopców. Ach tak, rzeczywiście. Co do tego nie ma żadnej wątpliwości, że nie, wybra- nie wybieraliście najgorszych, odparł zakonnik, śmiejąc się. Musicie jednak wiedzieć o tym, że zbierając to, czego nie posia- posiało, wolno tylko wróblom. To jest napisane w Ewangelii. Ale wy, wy przecież nie jesteście wróblami, lecz małymi chrześcijanami, dla których każde przykazanie powinno być święte, choćby chodziło o rzeczy najdo- najdrobniejsze. Czy czymś a tak, aż tak niedobrym jest wzięciu paru jabłek? Wyrazili zdziwieni chłopcy. Wtedy ojciec przełożony zaprosił ich, aby usiedli na kamiennej ławie. Sam zaś zajął miejsce pośrodku nich i tak zaczął do nich przemawiać. Posłuchajcie dobrze, moje dzieci. Zawsze zaczyna się od rzeczy małych, a kończy się na dużych. Nasza prababka Ewa także była przekonana, że zjedzenie owoców zakazanego drzewa nie było czymś aż tak ważnym, a jednak cała nędza ludzkości zaczęła się od tego uczynku. W mojej ojczyźnie, w Irlandii, znałem pewnego młodzieńca. Miał dobrych i uczciwych rodziców, którzy go wychowali w bojaźni i czci Bożej. Potem jednak pewnego razu dał się skusić i poszedł kraść owoce do ogrodu z sąsiada. Wszystko zaczęło się więc od jabłek. On niewiele się tym przejmował, podobnie jak i wy. Potem zaś zaczął kraść inne, droższe rzeczy. Został bardzo znanym złodziejem, którego powszechnie się obawiano. Gdy dorósł, stał się niebezpiecznym bandytą, postrachem całej okolicy. Ale pewnego dnia został ujęty. Założono mu powróz na szyję i powieszono. Historia zaczęła się od drzewa i skończyła się na drzewie, to znaczy na szubienicy, na której zawisł niczym zgniły owoc. Więc czy wy także chcecie skończyć tak samo? Skruszeni chłopcy postanowili się poprawić i obieca, obieca, obiecali, że już nigdy, ale to naprawdę nigdy nie będą kraść, choćby nawet chodziło o uratowanie życia. W takim razie wszystko w porządku, stwierdził przełożony klasztoru. A teraz za moim pozwoleniem możecie wdrapać się na drzewo. Napchajcie sobie kieszeni i najedzcie się, ile się wam tylko podoba. Chłopcy nie pozwolili sobie dwa razy tego powtarzać. Uradowali, rwali najpiękniejsze owoce, a święty patrzył na nich, uśmiechając się. Kiedy już się najedli i kiedy naprawdę nie mieli już więcej miejsca w kieszeniach, pozłazili z drzewa go i gorąco podziękowali dobremu zakonnikowi, ojcu Frydolinowi. Na przyszłość powiedział: gdy będziecie mieli ochotę na jabłka, zadzwońcie na furtę klasztornej. Powiem bratu Furtianinowi, aby dał wam tyle jabłek, ile tylko zechcecie. Zgoda? Pełni zadowolenia chłopcy radośnie przytaknęli, jednakże jeden z nich nieco nieśmiało zauważył: ale my, o ile to będzie możliwe, wolelibyśmy mimo wszystko sami zrywać jabłka z drzewa. Przede wszystkim zaoszczędzi to pracy dobremu, dobremu bratu, a nam na pewno sprawi to przyjemność. A więc niech tak będzie, odrzekł śmiejąc się ojciec Frydolin, bo powiem bratu Furtianinowi, aby was wpuszczał do ogrodu, kiedy tylko o to poprosicie. Teraz chłopcy wznieśli radosny okrzyk i rozbiegli się do domów, lecz najpierw serdecznie podziękowali dobremu ojcu Frydolinowi. Szatan zawsze stara się nas przekonać o tym, że grzech to jest jedyne rozwiązanie. A tutaj wystarczyło po prostu podejść i zapytać się, czy można by było zrywać jabłka, czy można by było troszeczkę dla siebie wziąć. I chłopcy by nie musieli zgrzeszyć, nie byłoby całego tego zamieszania. I tak samo też w naszym życiu często są rozwiązania. Można by było po prostu podejść, pewne rzeczy załatwiać bardzo szczerze, bardzo sprawiedliwie i wiele rzeczy dałoby się zrobić. A to, co nie daje się robić, to często z tego powodu, że lepiej tego nawet nie, nie tknąć. Także jeśli naprawdę chcemy, to zawsze znajdzie się rozwiązanie takie, aby nie zgrzeszyć. I także mam nadzieję, że w waszym życiu zawsze poszukacie tą drogę, jak ci chłopcy, żeby już nie trzeba było dalej robić czegoś złego, tylko żeby można było zerwać z tym grzechem i zacząć tak jak oni, już za zgodą wszystko spełniać. I takim miłym akcentem, dobrym akcentem życzę wam dobrej nocy.